Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna, zaczynamy nową serię, czyli Scooby-Doo Nawiedzone Bagno. Mam nadzieję, że ta seria będzie wam się podobać i że sama gra będzie taka fajna, jak była pierwsza część. Więc y, bez zbędnych może i przydługich wstępów zaczniemy nową grę i mam nadzieję, bo ostatni let's play się podobał, mam nadzieję, że ten też będzie wam się podobał.
I voilà! Stary, to istne dzieło sztuki. A -a. Niech wygra najgłodniejszy.
Velma, możesz mi pomóc?
Idę, Fred. Pomogę ci z całych sił. O!
O nie! Dość tego! Wynoszę się stąd!
Ja też.
Mam dość tajemnic innych ludzi. Od teraz interesujemy się wyłącznie sobą, Scoob. Będziemy polować na największą z tajemnic.
Ze wszystkich?
Tak! Na tajemnicze dźwięki dochodzące z mojego brzucha. O, rany! Czujesz to? Idziemy, Scoob! O, rany! Czujesz to?
Dobra.
Idziemy, Scoob!
Jakie mamy sterowanie? Aby się poruszać, skorzystaj ze strzałek. Enterem możemy wchodzić. Co to jest w ogóle za żaba? Ona się tutaj... Aha, opcje i kod... Aha. To, to nie jest na temat tej żaby, <laughs> tylko to jest na temat tego, że w domu klubowym znajdują się nagrody, czyli tak jak było w poprzedniej części. Przedmioty. Co to jest? O ja. Yy, to chyba na razie nam nic nie da. Okej, jakieś ustawienia. Daj ostatnio. Dobra, zostawię ten śmiech, niech, niech już sobie będzie. Ostatnio mi się go nie udało wyłączyć. Kod twórcy, spoko. To nie ma tu nic tutaj szczególnie ciekawego. Spacją się skacze. Tu może Velma. Nie mamy aktualnie Velmy, więc nic z tym nie zrobimy. O, próbuję jeszcze atak kiełbaską tutaj zorientować się, co, co, co robi. Jeszcze jakoś można będzie pewnie się zmieniać na inne postacie. O, tam jest emblemat. Nie mam pojęcia, jak do niego się dostać. Chyba nie, nie, nie jestem w stanie doskoczyć, prawda? Nie. Dobra, nie ma sensu marnować życia. Więc lepiej będzie, jak pójdę Tam, gdzie mam po prostu iść. Oczywiście niszcząc wszystko, co się da po drodze. Jak zwykle. I jak zwykle <laughs> można przywalić drugiej postaci, kudłaty, kiełbachą oberwiesz i jeszcze raz, i jeszcze raz, yeah. Kurę też można nawalać. Ej, nie, ona przede mną ucieka, wracaj tu, kuro, wracaj tu. Enter. Czy ja ją właśnie jakoś kopnęłam, szczeknęłam na nią? Nie zauważyłam. Biedna kura, nie chciałam jej skrzywdzić w taki sposób, ona się utopiła. Nie wolno krzywdzić zwierząt. Ale za to rzeczy takie jak rowery to już tak. Jej, i kudłatego można nawalać, bo jemu nic nie jest. O kura! To, to je, co jest jak... Ja ją trzymam! Ja ją mam na ramieniu! I mogę ją puścić i co jeszcze? Mogę nią rzucić. Spoko. Pewnie tak to właśnie zrobiłam, czyli wzięłam ją w ręce i rzuciłam do wody. Wow, ja prawie wpadłam sama do tej wody. Dobra, kur nie nawalamy. Ej, nie mogę maszyny naszej rozwalać, no wiecie co? Ech, ostatnio można było. W sumie nie do końca już pamiętam, dokąd mam iść. Za bardzo się skupiłam na rozwalaniu wszystkiego w koło. Wiadomo, że ja nigdy wszystkiego nie zbieram. To ja. Jakoś mnie... Nie mam aż takiego wielkiego parcia na to. Czy, czy to coś robi? Nie, w sumie. Ch- chyba, chyba nie jest jakoś szczególnie potrzebne. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Czy tutaj? Za zapachem! No tak, dobra, to zielony to jest zapach. Spoko. O, dobra, nauczyłam się kolejnego ataku z góry, okrągłego. On może się bardzo przydać. Tutaj nawet... A dobra, tu nawet nie mogę iść, więc co ja się przejmuję. W takim razie idziemy tak, jak nam każą. Wciśnij space z pyska. Ja już się tego wszystkiego sama nauczyłam. A, to są gwiazdki! To są żabki z podpowiedziami! O, naciśnij. Tajemniczy zapach przeniknął do domu klubowego tajemniczej spółki. Skąd może dochodzić? To jest na pewno coś dobrego do jedzenia. Scooby chrupki tu leżą. Tu nie ma zapachu, ale wiecie, no warto może pójść czasem, może coś ciekawego być, na przykład y, emblemat. Kto wie. Tak. Może się w końcu nauczymy przełączać na drugą postać, bo tego już nie wymuszczyłam. W dół.
Naciśnij Enter w oznaczonych miejscach. To za chwilę. Aha, czyli mogę przechodzić przez te różne miejsca, które są na przykład tylko dla... A tak pomyślałam przed chwilą. Na pewno tab służy do zmieniania postaci, ale już nie będę sprawdzać. A, to się okazało, że, że to rzeczywiście jest tab. Ale warto tu jeszcze do góry iść, bo widziałam, że tu są jakieś rzeczy. Nie wiem, jak daleko mogę tutaj iść. Tam jest jakaś kanapka, tak? To, to jest kana- kawałek kanapki. Jeden, tak jest, tak jest, że głębia trochę ciężko mi się zorientować.
Kanapka.
Jedno na osiem. Oj, nie ma szans, że ja wszystko znajdę. Chyba że trzeba, ale wątpię, że trzeba, bo to raczej jest taki bonusik.
Pachnie jak taco. Nie, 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 czekaj. Jak lasagna. Hot dogi? Masz rację, Scooby. Pachnie jak hot dogi z cebulką i kremem krówkowym. O rany.
Fuj! Hot dogi z cebulką i kremem krówkowym? No wiecie co? Dla mnie to jakoś nie brzmi zbyt zachęcająco. Tam jest emblemat. Mogę tego się rozwalić? Coś ten? Nie wiem, może to trzeba kimś specjalnym. Może, może... Nie, kudłaty też nie może. Nie wiem, jak to... Jak to zrobić. Możliwe, że jest potrzebna jakaś specjalna moc.
Wiem, Scooby, też się boję, ale to pachnie jak wszystkie nasze ulubione potrawy zawinięte w wielkie burrito.
Nie no, ten śmiech jest naprawdę irytujący tak naprawdę. E, może w ten sposób. Nie, bo on wtedy mi... Kurczę. Oni za mną wtedy idą. Nie można ich jakoś poprosić, żeby zaczekali? Ciekawe, czy trzeba ułożyć z tych liter Scooby, skoro drugie jest C. W sumie byłoby to bardziej niż logiczne. Na pewno są ciężkie do znalezienia, ale dają od razu pięćset Scooby chrupek. Warto ich poszukać. Tak, to już wiemy. Wydaje mi się, że te poziomy są inaczej zbudowane, przynajmniej póki co, niż były w jedynce, chociaż może nie. Jezu, ja przyznam się, że grałam dawno w tamtą grę. I, i nie, nie do końca wszystko pamiętam, ale... O Jezu. A dobra, możemy iść tym bagnem. Ale póki co gra wydaje mi się całkiem fajna. Znaczy no po prostu będzie na pewno na tyle fajna, na ile była jedynka, i która mi się naprawdę bardzo podobała. Musimy tym materacem skoczyć i zdobyć tą kanapkę, co wcale nie jest takie proste, jak mogło mi się wydawać na początku. Kurczę, bo on tak strasznie, on leci do góry, a nie leci w bok. Bo może musiała...
Kurczę. No, no szkoda mi tej kanapki, jak wiem, że ona tam jest, no. Wow, a akurat mi się zacięło. Widzę, że kanapka, Scooby, nie musisz mi mówić kanapka, bo ja widzę, tylko... Tylko to wcale nie jest takie proste, jak ci się wydaje. Może, może, może kudłatym będzie mi łatwiej. Nie, bo oni się jakby odbijają od sufitu. To niedobrze. Oni się tak jakby za wysoko, wiecie, skaczą i odbijają się od sufitu. Wybacz, Scooby nie, Scooby go nie chce krzywdzić. No właśnie mam takie wrażenie, jakby się odbijali od sufitu i przez to... I przez to mi nie chcą się... No zobaczcie. <laughs> Godzinę później nie... A może... A ciekawe, czy można wskoczyć tam w tło, na przykład na tą... tą mm, taką zjeżdżalnię tam jest w tle. W ogóle wielka jakaś taka jak dla, jak dla ludzi. Nie, no przecież widzę, że ona tam jest. No co za świństwo, no. Widzę, że tam jest, ale nie można na nią wejść. Ale może... Może mogę wskoczyć z materacu. Materaca. O, o! Dobra, czyli rzeczywiście to trzeba było zrobić sposobem. Mmm, to, to nie było takie głupie, wiecie? To mi się całkiem podobało.
Ale to gęste.
Ale to gęste, jak krem czekoladowy. Powinniście dodać, że jak krem czekoladowy albo budyń, to by idealnie się do was nadawało. Naciśnij co? Enter, aby podnieść małe rzeczy. A, czyli kura została zaliczona do małej rzeczy. Spoko. Czy Scooby zeżarłeś chrupkę? Widziałam. Mm. Spoko, można te tarcze też zbijać. Nie sądzę, żeby mi się chciało dla trzech Scooby chrupek. Wiadomo, to jest taki tutorial, ale mimo wszystko warto, warto się z tym wszystkim zapoznać, żeby potem nie było żadnych niespodzianek. Możemy użyć dźwigni. Był jakiś potwór. Ciekawe, czy będzie mi dane z nim walczyć. W ogóle moglibyśmy trochę powalczyć, byłoby miło, bo w ten sposób sobie byśmy trochę walkę potrenowali. Tu widzę złoty chrupek. Są jak zwykłe chrupki, tyle że dostajesz ich aż pięćdziesiąt. Nie przegap ich. Te drzewa w sumie fajnie się ruszają, ale nie można nic im zrobić. Wybacz, kudłaty, ty mi się zawsze pod, pod kiełbasę nawiniesz. Teraz mi to zabrzmiało dziwnie. Teraz będę nad tym rozmyślać.
Ej, to już tutaj, stary.
Okej, jak to już tutaj mówisz, to spoko. Uh, hello? Dzień dobry.
Jedzenie! Pycha!
Niebo.
Spóźniliście się.
Och, ależ to pysznie pachnie.
Ta zupa? Robię ją dla was.
Dla nas? Znasz nas?
Oczywiście. Z jakiego innego powodu miałabym robić tę przepyszną zupę?
Na pewno nas zna. Tak. Nakładaj.
Cierpliwości, kudłaty. Zupa jeszcze nie jest gotowa.
Skończone?
Nie, Scooby. Brakuje jeszcze kilku ważnych składników. Specjalnych składników.
O, tak się składa, że zajmujemy się rozwiązywaniem tajemnic, a specjalizujemy się w znajdowaniu brakujących składników. Tak.
Zanim znajdziecie te składniki, musicie udowodnić, że jesteście wystarczająco sprawni. Idźcie do dojo. Spotkacie tam bestię. Pokonajcie ją i wtedy porozmawiamy.
P -p -p Potwór? A nie możemy ich kupić w sklepie?
Idźcie do dojo i zmierzcie się z moim wyzwaniem. Nie wracajcie wcześniej.
Y, dobra, kilka słów. Jakaś babka w ogóle, która teoretycznie nas nie zna, mówi, że gotowała zupę dla nas. Oni absolutnie nie, nie, nie sądzą, że to jest dziwne, że taka nieznajoma y, im gotuje zupę. Więc y, no, no cóż, no dobra, może inteligencją rzeczywiście nie grzeszą, więc może rzeczywiście, jeżeli chodzi o jedzenie, to się mogą dać nabrać. Y, inna sprawa, że chciałam coś jeszcze <laughs> powiedzieć i całkiem mi do z głowy wyleciało w momencie, w którym, w którym powiedziałam to pierwsze, co chciałam powiedzieć. No cóż, trudno. O, widzę tam złotą chrupkę ukrytą pod schodami. Więc, więc trzeba szukać tych chrupek.
Skąd ona wiedziała, jak mamy Mmm, wywar.
Teraz się zastanawiacie?
Masz rację, Scooby. Najpierw żarcie, potem pytania.
Ups! Yy, tak powiem, czasem oni niektóre rzeczy są całkiem śmieszne, te co oni mówią, nie? No spoko. Ale ja tego śmiechu w niektórych momentach to ja absolutnie nie rozumiem. Może po angielsku to było bardziej śmieszne, nie wiem. Ale czasem po prostu to jest tak wkurzające, że ja nie wiem.
Po prostu śmieją się w takich idiotycznych momentach, że ja w ogóle nie wiem, czy, czy to ze mną jest coś nie tak, że ja się nie śmieję, czy, czy oni naprawdę śmieją się w niedorzecznych momentach. I teraz dalej nie wiem, jak tu system zapisów w sumie za bardzo działa. Muszę, muszę zaobserwować, czy gdzieś się pojawia jakiś taki wskaźnik, czy coś. No i co? To chyba coś nie, nie do końca działa. Tam jest jakaś skrzynka. Yy, no dobra. Czy ja już to rozwalałam? Nie, jeszcze tego nie rozwalałam. Kudłaty, chciałam powiedzieć, że kudłaty się wyleguje, ale no powiedzmy sobie szczerze, rąbnęłam go kiełbasą i dlatego sobie leżał. Więc nie, nie bądźmy dla niego aż tacy twardzi. Hmm, tu musi być kudłaty, więc zaraz się na niego przełączę. Au, yy, wchodzenie w te ciernie nie jest dobrym pomysłem, ponieważ one zabijają. Co to jest? Ach, koło zębate! No to jest mi potrzebne właśnie do tej maszyny. Tego mi brakowało. I teraz powinno działać. Spoko. Tam widzę jakiś skarb. O. Wow! Pokonajcie pająka! Ale czemu taki wielki? Na sam początek taki olbrzymi pająk. Dobrze, że ja się nie boję pająków.
Bum, stary!
W sumie wręcz mi go żal.
Uuu, było blisko.
A, to... To znaczy, że to był ten potwór, tak?
Wracajmy na zupę.
To ja się nawet nie zorientowałam, no jednak. Wow! Hipisowska koszulka. Ekstra. Dobra, możemy teraz wrócić do wiedźmy, skoro wykonaliśmy jej zadanie. Na zupę. Przecież ja bym wiała od niej jak najdalej się da. Ale oni oczywiście bardziej myślą o jedzeniu.
Byliśmy już w dojo.
Bardzo dobrze.
Kiedy jemy? <laughs> Już prawie czas na przedkolację.
Cierpliwości. Niedługo. Najpierw potrzebne są składniki. Musicie pojechać do pustynnego miasta El Muncho i...
El Muncho?
Daleko stąd, ale możecie wziąć wehikuł tajemnic, a ja was poprowadzę przez radio. Nie wolno wam powiedzieć o tym nikomu innemu. Weźcie to, będziecie tego potrzebować.
Hmm. Naciśnij jeden, by wyjąć aparat, następnie celuj nim, poruszając strzałkami. Naciśnij Enter, aby robić wskazówką ludziom i duchom.
A teraz proszę, zostawcie mnie.
Hej, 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 chwila, moment. Dajesz nam aparat i do tego zupę? Czym ty jesteś? Świętym Mikołajem?
Nie, nie. Nazywam się Laila i mieszkałam na tych bagnach całe moje życie. Pochodzę z wędrownej rodziny, która zostawiła mnie tutaj.
Dlaczego musiałaś tu zostać?
Nie mogę wam powiedzieć, ale nie mogę opuścić tych bagien.
No pewnie! Chodź, przejedziemy się do El Muncho wehikułem tajemnic.
Ostrzegam was, nie kuście mnie, zagrozicie nam wszystkim. Widzę to. Musicie stąd iść natychmiast.
Dobra, czyli mamy wracać do domu klubowego. Tam otworzyły się te pnącza. Możliwe, że tam jest jakiś sklub. Sklub. Ale mi się z- złączyły dwa wyrazy. Że tam jest jakiś skrót do klubu.
Stary, jak namówimy wszystkich, żeby pojechać do El Muncho? Nie wiem.
A przypadkiem nie mieliście nie mówić nikomu, że tam jedziecie? Tak, tak ja tylko tak zrozumiałam. No ale dobra, skoro, skoro mamy ich namówić, to ich namówimy. Można i tak. Ale nie, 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 oni się za bardzo nie starają do tej jednej, jedynej zupy? Co? Przypadkiem? Gdzieś tam muszą jechać po jakieś składniki i w ogóle to zdążą pięćdziesiąt razy zjeść już zanim. Yy, zanim w ogóle tam dojadą. Ale spoko, to musi być wyjątkowo dobrze pachnąca zupa, skoro...
Jakieś pomysły, Scooby?
<laughs> Zupa.
Ja nie mam żadnego.
Zupa, skoro tak bardzo jej pragną.
Ja?
O Jezu, i niepotrzebnie tu poszłam, bo trzeba iść górą. Bo inaczej to nie działa. Bo jest za daleko i nie jestem w stanie tam skoczyć.
To chyba na tyle, bo nie mam żadnego...
Żaba!
Ach, nie dotykaj! Cofnij się, cofnij! Jesteście tymi dzieciakami z bagien, tak?
Gadająca żaba.
Ach, pewnie, że tak. Dobrze, wszystko wam opowiem. Nazywam się Filip i jestem międzynarodowej sławy żabim detektywem. Jeśli złapiecie mnie tymi swoimi małymi, brudnymi rączkami, dam wam ważne rady. Kto wie, może znajdzie się też dowcip lub dwa. A jeśli będziecie mieli super farta... Yy, nie, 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 nie zepsuję wam niespodzianki. Sami się przekonacie. <laughs> Bonsoir,
A, czyli ta żaba to jest jakiś taki... Mm, właściwie też znajdźka. Warto wiedzieć takie rzeczy, żeby wiedzieć, czego szukać. Złapałam ją całkiem przez przypadek, bo właściwie tak ją... Tylko klikłam ten Enter i spoko było. Dobra, idziemy wtedy do klubu.
Jejciu, wakacje? Na pewno wciśniemy to do grafiku. Pa!
Kto to był, Velmo?
Costington!
Jejciu, nie widzieliśmy go od festiwalu strawy.
Skoczę po resztę.
Hej, możemy chwilę porozmawiać?
Porozmawiajcie ze mną. A dobra, jestem na dole, spoko. Czego chcesz?
Podejdźcie na tył wehikułu tajemnic i skorzystajcie z mapy, żeby pokazać Fredowi, gdzie jedziemy.
Aha, jedziemy na wakacje akurat do tego El Muncho, czy co to tam jest i, i, i super. Są generalnie, widzę, trzy lokacje, do których możemy jechać.
No nie wiem, kudłaty. Kiedy dotrzemy na miejsce, nie będziesz mógł tak po prostu się włóczyć. Mamy się spotkać z Costingtonem.
Tak, a w ogóle co to za pilna sprawa? Nigdy wcześniej tu nie byłeś.
Jasne.
Określenie miasto duchów idealnie pasuje do tego miejsca.
Co się tu dzieje? Mamy szczyt sezonu turystycznego. Gdzie są wszyscy?
Hmm, to dziwne.
Trochę strach.
Nie ruszać się, mąci wody!
Wygląda na to, że to miejsce nie ma obsługi hotelowej.
Okej, czyli zamknęli nas w więzieniu. Też nie do końca wiemy za co. Ale ponieważ dotarliśmy do tego El Muncho, skończyliśmy prolog, który był, no, krótki, ale wiadomo, miał nas nauczyć sterowania i wprowadzić do fabuły. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że sama seria będzie Wam się podobała. Ja Was, moi znudzeni wędrowcy, serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!